Dzień dobry, dzień dobry, ambitna kobieto. Witam Cię serdecznie w pierwszym odcinku podcastu Imperium Ambitnych Kobiet. Kim ja jestem? Jestem Agnieszka Andrzejuk, jestem twórcą marki Imperium Ambitnych Kobiet, gdzie buduję największą społeczność ambitnych i przedsiębiorczych kobiet w Polsce oraz pomagam zbudować kobietom mistrzowską pewność siebie, wysokie poczucie wartości oraz rozwijać ich biznesy online, biznesy tradycyjne oraz też biznesy lokalne. Zapraszam Cię do oglądania dzisiejszego, pierwszego odcinku podcastu Imperium Ambitnych Kobiet. Dzisiejszy odcinek jest zatytułowany Jak skutecznie manifestować wygrane w konkursach. Bo często dostaję właśnie takie pytanie od moich kursantek, od moich obserwatorek: Agnieszka, jak Ty to robisz, że Ty tak często wygrywasz? Bo ja widzę, że Ty bez przerwy coś wygrywasz, jakiś kurs, to szkolenie, e, tak? Podzielę się dzisiaj swoim własnym doświadczeniem, bo nazywam siebie już tutaj ekspertem w tej dziedzinie, bo wygrałam w radiu czternaście już razy. Głównie wygrywałam właśnie w radiu płyty, bilety do kina, na koncerty, na spektakle wygrywałam, bilet, też przede wszystkim wizyty u fryzjera wygrywałam. Wygrywałam też kursy, szkolenia, zarówno i na Instagramie, i na Facebooku, kursy dotyczące reklam na Facebooku, kursy też rozwojowe, kursy właśnie też z manifestacji wygrywałam. Ostatnio wygrałam też właśnie udział w podcaście i dzisiaj podzielę się swoim doświadczeniem, jak ja to robię, że ja tak wygrywam i to przychodzi mi to z lekkością, bez żadnego praktycznie wysiłku. Jak, jak to robić skutecznie? Także moja droga, oglądaj dzisiejszy ten podcast do końca i pamiętaj, zasubskrybuj ten kanał, bo coraz więcej będzie tutaj na moim kanale podcastów, dużo nowych treści, które pomogą Cię rozwinąć mentalnie i rozwinąć też Twój biznes. Także zaczynamy. Jak ja to robię, że ja skutecznie manifestuję? Po pierwsze, jeżeli ja widzę lub czytam, wi- widzę lub słyszę na przykład w radiu, czy widzę na przykład na, w mediach społecznościowych, bo ja głównie właśnie pracuję online, że jest jakiś konkurs, tak? I jeżeli coś mi się podoba, bo to musi mi się, musi ze mną rezonować, tak? Że na dzień dzisiejszy jest mi to potrzebne, tak? I jeżeli ja coś takiego widzę lub słyszę, to ja od razu mówię, o, mam to, mam. Od razu klaszczę rękoma i mówię, mam to. I się nie zastanawiam, nie analizuję, nie rozkminiam, czy to mi jest potrzebne, czy to mi nie jest potrzebne, a po co mi, a na co, tak jak ostatnio właśnie e, wygrałam właśnie udział w tym podcaście, ja nie analizowałam. I to jest właśnie też mój atut i polecam Ci, żeby to robić, bo wiele kobiet właśnie się wywala na tym i nie ma rezultatu, bo one analizują, one się zastanawiają. Ja nie myślałam nigdy, jak zobaczyłam konkurs o, o wygraniu właśnie tego podcastu, jak że, że ja analizowałam. Nie. Ja po prostu uznałam, że ja już to mam i dostroiłam się do tej częstotliwości, budowałam tą turbotożsamość tej kobiety, która już to ma. Czyli weszłam w tą skórę tej kobiety, która to ma. I ja przestałam analizować, ja się po prostu z tym czułam, ja to czułam to po prostu w sercu. I Ty tak samo też musisz to czuć w sercu, wyłączyć też głowę, bo umysł logiczny będzie nam podsuwał tutaj przede wszystkim różne e, tragikomedie, tak? Będzie nam mówił, ale po co to, a niepotrzebne, a Ty się nie nadajesz do tego, w ogóle kto to będzie Cię słuchał, a co w ogóle Ty będziesz z tym robić, a to będzie więcej szkody tylko niż, niż tego pożytku. Nie, po prostu wyłączyć umysł, tak? Skupić się tylko na swoim czuciu. Jeżeli Ty to poczujesz, że Ty już to masz, to zobaczysz, jak szybko to się zacznie manifestować. I tak samo też właśnie, jak ja tak robię właśnie z wygranymi. Jeżeli trzeba na przykład wysłać es em es a, to ja wysyłam. Czy na przykład tak jak było w ostatnim podcaście, który wygrałam, trzeba było nagrać krótki filmik, jak, dlaczego warto brać udział w takich konferencjach jak Pozytywny Elbląg. Jeżeli nie oglądałaś tego mojego wideo, to na moim kanale właśnie tutaj na YouTubie jest ten filmik, który ja nagrywałam do konkursu, także możesz się cofnąć i go obejrzeć. On jest w shortach, on trwa minutę siedemnaście, ten filmik i możesz zobaczyć, jak, jak ja go nagrałam. Ja już jak nagrywam, czy wysyłam tego es em es a, to ja już wchodzę z tą intencją, że ja już to mam, że ja już wchodzę w umysł tej osoby, która to ma. To jest z innym stanem umysłu niż ze stanem umysłu, jeżeli my analizujemy. Dlatego właśnie też jeden procent klientek, które nie osiąga u mnie rezultatu, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent osiąga, to one nie robią tego konsekwentnie, bo one cały czas analizują, one wysyłają sprzeczne sygnały bez względu na okoliczności. Raz mówią tak, a że one chcą, a następnego dnia nie chcą, albo yy, teraz chcą, ale za pięć minut mówią, że one tego nie chcą, dlatego to są te sprzeczne sygnały i ty nie możesz takich sygnałów wysyłać. Ty musisz być stanowcza, że ja to chcę. Dlatego właśnie ludzie nie osiągają rezultatu, bo oni sami nie wiedzą, czego chcą. Ja uznałam, że ja już ten wygrany podcast mam. Ja już dostroiłam się do tej rzeczywistości i ja sobie też zadawałam pytania, jak to by było, jak ja bym już stała na tej scenie i odbierała e, e, tę, tą wygraną, tak? Czy jak, jak ja wygrywałam w radiu, to ja sobie zawsze myślałam, jak ja już będę w tym radiu, jak ja będę na tej portierni odbierała, y, będzie mi ten właśnie pan, to znam, że pan był właśnie w, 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 tym, w tym radiu y, i on mi zawsze wręczał tą wygraną. I ja tylko to sobie wyobrażałam, tak? I to wynika też, moja droga, z wysokiego self-konceptu, bo jak, jak Ty już manifestujesz sukcesywnie, to Ty masz już swoje sukcesy.
I Ty jesteś coraz bardziej osobą taką zuchwałą, coraz bardziej osobą pewną siebie, bo wiesz, że masz już, a że to Ci się udało, że to Ci się udało, tak? I Ty coraz większe rzeczy manifestujesz. A jeżeli Ty nie wierzysz w siebie, tak, to jesteś tą ofiarą, to też masz, nie masz, nie masz tych rezultatów, bo Ty cały czas wchodzisz, w, jesteś w tych negatywnych też emocjach, bo jesteś w tej roli ofiary, która właśnie jest, jest w żalu, w poczuciu winy, w złości, jest na tym wkurwie, jak ja to mówię, tak, w lęku, w strachu i te emocje u Ciebie dominują. A tu jest też bardzo ważne, aby być właśnie w tych emocjach radości, miłości, wdzięczności, tak jak ja, bo ja jestem cały czas po prostu w tych emocjach. I to jest też bardzo ważne, bo to jest też działanie na lekkości i z taką właśnie niewinnością, z taką ciekawością, a jak to będzie. I wysyłanie właśnie takich pytań do wszechświata i nie odpowiadanie na nie, tak? Jak, jak to by było, jak ja bym już to miała, tą wygraną? Jak ja bym się czuła? Co ja bym z tym zrobiła? Tak? Jakby moje życie wyglądało? Gdzie ja bym była, tak? I wyobrażać sobie, wchodzić w to, czuć to przede wszystkim. Tu jest najważniejsze tutaj te, te czucie. I jak ja cały czas powtarzam, wyłączyć tą głowę, te czucie twoje jest najważniejsze. Ja pamiętam w dzień wygranej tej konferencji, to ja sobie tylko powtarzałam takie afirmacje, jak jestem zawsze chciana, kochana, wybierana. I ja już mam główne też przejawy takich, że myśli, że to są moje myśli przewodnie, że ja cały czas myślę o tym sukcesie. Dla mnie ten sukces jest tą myślą przewodnią. Ja już jak konsekwentnie manifestuję i cały czas stosuję też afirmacje, to ja już nie mam też takich myśli negatywnych. Jeżeli one się pojawiają, bo owszem, one się też czasami pojawiają, tak? To ja od razu je kontroluję. To jest też bardzo ważne właśnie kontrola tych myśli i świadome zarządzanie tymi myślami, bo jeżeli widzisz, że pojawiają Ci się myśli, które Ciebie nie wspierają, to wyrzucać te myśli, zastępować je innymi myślami, zastępować je afirmacjami przede wszystkim. To są właśnie te nowe kody, które one Ciebie wspierają, które one działają na Twoją podświadomość. Dlatego właśnie to jest ważne właśnie też afirmowanie. I mam dzisiaj, moja droga, dla Ciebie też jeszcze właśnie cztery afirmacje. O jednej już powiedziałam. Była to afirmacja jestem zawsze chciana, kochana, wybierana. Druga afirmacja to jest to jestem najlepsza z najlepszych, bo ja też to sobie zawsze powtarzam. Lub druga zastępcza to jest jestem topem topów. Wybierz sobie, którą chcesz, bo obydwie one są naprawdę skuteczne i stosuj je bez względu na okoliczności, która jest po prostu z Tobą bardziej Ci pasuje, bo ja je po prostu zamieniam wymiennie. Albo jestem najlepsza z najlepszych, albo e, jestem topem topów. E, trzecia afirmacja to jest e, e, zasługuję na wszystko, co najlepsze. I czwarta afirmacja, zawsze wszystko działa na moją korzyść. To są te cztery afirmacje, które zawsze są ze mną, bez względu na okoliczności. Więcej moich afirmacji jest w moich kursach. To są moje już skuteczne afirmacje, które już ja je stosuję od kilku lat, te afirmacje.
które są zawsze ze mną i polecam Ci je stosować, dlatego że one zamieniają Twoje myśli i Ty musisz tutaj świadomie zarządzać swoimi myślami. To jest też bardzo ważne, bo wiele kobiet też jest w roli tej ofiary. One są w tej, właśnie w tych emocjach właśnie tej złości, tej frustracji, w tym poczuciu winy. One też lamentują, panikują, tak? One są w roli tak zwanej sierotki Marysi. Bardzo ważne jest, żeby wyjść z tej roli sierotki Marysi, bo po pierwsze sierotka Marysia nie buduje biznesu, a po drugie, jeżeli Ty będziesz cały czas w tej roli ofiary, no to będziesz zawsze tylko manifestowała stratę. I takie wygrane w konkursach, one nie będą się pojawiać w Twoim życiu, a jeżeli będą, to one będą się też pojawiać bardzo rzadko i będą też to takie małe, małe wygrane. Nie będzie to takich dużych wygranych. To jest właśnie bardzo ważne, żeby być w tych emocjach e, energii, e, przede wszystkim miłości, radości i wdzięczności. To jest po prostu podstawa. To są kluczowe. I ja pamiętam, jak ja wygrałam jeden e, kurs z Instagrama, ja po prostu czułam całą sobą. Ja pamiętam, że w dzień ogłoszenia, bo był, był, to było, pamiętam, nie pamiętam jaki to był dzień, chyba to był czwartek, tak, czwartek to był. I o godzinie jedenastej, szkolenie było o godzinie siedemnastej, to było we Wrocławiu, a ogłoszenie wyników było o godzinie jedenastej. Było ogłoszenie wyników i ja nie wygrałam tego, tego, tego szkolenia, bo to było stacjonarne szkolenie, ale ja czułam całą sobą, że ja to mam. Ja po prostu czułam to w każdej komórce swojego ciała, to po prostu tak w sercu czułam. Ja pamiętam, że wyszłam na miasto i o godzinie trzynastej trzydzieści zadzwonili do mnie właśnie organizatorzy tego szkolenia i powiedzieli mi, że Pani Agnieszko, ktoś po prostu zrezygnował z tego szkolenia, czy jest Pani w stanie przyjechać? A ja jeszcze wtedy mieszkałam w Brzegu Dolnym i pamiętam, ja byłam taka zszokowana, ja tak chwilę stanęłam tak, stanęłam tak na tej ulicy, na tym chodniku, tak, i mówię, tak, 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 ja przyjadę, tak? I pamiętam, że ja szybko się wróciłam do domu, jedynie co zabrałam tylko ze sobą ładowarkę potrzebowałam i zeszyt, żeby zapisywać tylko i pierwszym pociągiem, naj, najszybszym pojechałam do Wrocławia po to, żeby o godzinie siedemnastej być na tym szkoleniu. I zobaczcie, w jaki sposób to też działa. Na jednym szkoleniu też pamiętam, że poszłam na jeden webinar i ja cały czas myślałam o sukcesie, bo ja cały czas myślę o tym sukcesie. I prowadząca zapytała się, czy kto nie wie, co to są równoległe rzeczywistości. No to ja się zgłosiłam, no że ja nie wiem, no bo faktycznie w tamtym czasie nie wiedziałam, co to jest, tak? No i ona mówi, no skoro tutaj Agnieszka nie wiedziałaś, co to jest, to ty wygrywasz kurs o sukcesie. Także zobaczcie, nasze myśli są bardzo ważne, bo myśli prowadzą do uczuć. Uczucia prowadzą do działań, a działania prowadzą do rezultatów. Także ta myśl jest kluczem i ty poprzez myśli kreujesz swoją rzeczywistość. I dlatego jak ja zawsze wygrywam w różnych konkursach, to ja zawsze myślę To, co jest dla mnie wspierające. Ja myślę o sukcesie, ja myślę o tym, jak to już będzie, właśnie z taką, jak ja już to będę miała wygraną, tak? Z taką właśnie niewinnością, z taką naiwnością też dziecka, z taką ciekawością, dlatego ta ciekawość mnie do tego prowadzi. Dlatego Was zachęcam do tego, żeby w ten sposób właśnie manifestować, bo to przychodzi wtedy do Ciebie właśnie z taką lekkością, z taką zabawą, bo to jest forma zabawy, bo jeżeli będziesz się do tego zmuszać, że to jest ciężkie, że to jest karkołomne, że to kojarzy się z bólem, to nie będziesz miała rezultatów. I bardzo ważne też jest jeszcze właśnie otaczanie się właśnie wspierającym otoczeniem. Także to też jest naprawdę bardzo ważne i zbudowanie tej turbotożsamości, bo to ma być odciśnięte u Ciebie też na podświadomości i w kolejnych też podcastach ja będę też właśnie dużo mówiła o turbotożsamości, co to jest, z czym to się je, jak to zbudować, żeby mieć trwałe efekty w swoim życiu, głównie też w swoim biznesie, bo ja głównie nauczam też do biznesu. Moja droga, jestem ciekawa, co z tego dzisiejszego odcinka bierzesz dla siebie, także zostaw komentarz, jestem naprawdę bardzo ciekawa. Postaw łapkę, zasubskrybuj mój kanał, bo już za tydzień będzie kolejny podcast, naprawdę też przełomowy, inspirujący, z kolejnymi wskazówkami. Także zapraszam Cię serdecznie do oglądania i do subskrybowania i podziel się też z innymi swoimi koleżankami, które też potrzebują takiej wiedzy, które też nie wiedzą, jak skutecznie manifestować. Pozdrawiam Cię serdecznie, uściski Cię wysyłam i do zobaczenia w kolejnym podcaście. Pa!